Niezwykły sen. Proszę Państwa, oto Jan. Choć to nie jest starszy pan, ciągle leży na kanapie. Gdy wchodzi po schodach, głośno sapie. Kola, piwko i czas pryśnie, bo ciągle siedzi i ogląda filmy na Netflixie. Strasznie leniwy ten chłopak kochany, choć skończył szkołę, to studiuje i nadal mieszka u mamy. Właśnie łapie za pilota, dźwięk filmu już brzmi, gdy tu nagle usłyszał głośny dzwonek do drzwi. Ding dong! Wstaje leniwie i do drzwi człapie, drapie się po głowie i za klamkę łapie. Tu wpadają koledzy, uśmiechnięci, weseli. Siema Jasiek wołają, chodź z nami na rowery. Nad jeziorko jedziemy, jedzonko kupiliśmy, na miejscu przysiądziemy, popiknikujemy. Jasiek zaciekawiony do siatek zagląda. Banany, jabłka, sałatki, wszystko tam przegląda. Koktajle, kanapki z warzywami. Hej, zaraz panowie, a gdzie torba z chipsami? Jakieś krakersy, babeczki, przekąski, paluszki. No co ty, my jedziemy ćwiczyć, a nie hodować brzuszki. Chcesz mieć siłę pedałować? Zdrowego jedzonka nie możesz żałować. A co, ja królik jestem? Jasiek pyta zdziwiony. A zresztą, chłopaki, jestem bardzo zmęczony. Coś źle się dziś czuję. Film obejrzeć spróbuję. I Jasiek się upiera, nigdzie jechać nie chce. Więc chłopaki się żegnają i już więcej nie pytają. Nagle wchodzi mama, z synem się wita, stawia torby na stole. Jak na uczelni było, się pyta. Mamo, źle się dziś czuję, w domu zostać musiałem. Na zajęcia nie poszedłem, chociaż bardzo chciałem. Niedobrze, Jasiek, mama się złości. Teraz, mój kochany, będziesz mieć zaległości. Chodź, zjesz obiad porządny, mięsko, kasza, brokuły, to postawi cię na nogi, doda siły, gdy ból srogi. Nie chcę, mamo, dziękuję, chwilę relaksu potrzebuję. Wtedy dzwonek do drzwi Jaśka z kanapy podnosi. Jasiek idzie, otwiera, a tu dostawca o zapłatę prosi. To będzie złotych 35. Jasiek kasę podaje, bo na maka ma chęć. Smacznego życzę i do widzenia. Jasiek drzwi zamyka, krzycząc do zobaczenia. Mama za głowę się chwyta, mówiąc, że nie wierzy. Jak możesz to jeść? Włos mi się na głowie jeży. Raz kiedyś, mamo, nic nie będzie od tego. Przecież pełen jest śmietnik opakowań po tym kolego. Zresztą dorosły już jesteś, wkrótce zamieszkasz sam. Może wtedy zmądrzejesz. Nadzieję taką mam. Jasiek kiwa głową, idzie do pokoju. Na kompie będzie grał, dokonał już wyboru.
Gdy chwila minęła, przychodzi Jasiek przejedzony. Rzuca się na kanapę ciężkością brzucha zdumiony. Zaraz pęknę normalnie, taki jestem najedzony. Spać mi się chce okropnie, jestem bardzo zmęczony. Po chwili Jasiek już smacznie chrapie, gdy zjawia się postać. Za ramię go łapie i budzić zaczyna. Jasiek skacze, przestraszony. Wizytą gościa jest bardzo zdumiony. Kim jesteś? Pyta. Aniołem stróżem twoim. Jasiek oczy przeciera, zdumiony snem swoim. To nie jest sen, mój drogi. Przybyłam ratować ciebie. W złą stronę kroczysz, dziecko, jesteś w wielkiej potrzebie. Pomóc ci chcę, dlatego dziś jeszcze odwiedzą cię tutaj trzej wieszcze. Trzy duchy dzisiaj zabiorą cię w drogę. W ten sposób właśnie tobie pomogę. To mi się śni, wcale nie ma tu ciebie, a ja nie jestem w żadnej potrzebie. Śpij, Jaśku, śpij, o podróży śnij. Gdy Jasiek zasypia, znowu ktoś go budzi. Wstawaj, chłopcze, woła, bardzo się trudzi. Co znowu, mój aniele przyśniony? Jestem zdrowinka. Jakie znowu winka? Żadne winka, zdrowinka, w podróż w przeszłość cię zabieram. To nie żarty, kochany, ja cię nie nabieram. Jak to w przeszłość? Gdzie lecimy? Przekonasz się, zaraz zobaczymy. Gdzie jesteśmy? Co się dzieje? Co to za mały chłopczyk biega i się śmieje? Przyjrzyj się, Jasiu. Czy teraz poznajesz? Jasiek się przygląda, a tu wchodzi mama, która natychmiast zostaje przez niego rozpoznana. To moja mama, zdrowinko, co się tutaj dzieje? Czy ten chłopczyk to ja? Hej mamo, jestem tutaj. Oni cię nie słyszą, Jaśku kochany, stań tu ze mną i popatrz, powspominamy. Mały Jasiek mamę tuli i radośnie prosi. Czy możemy pójść na rower? Na deszcz się dziś nie zanosi. Dopiero z dworu wróciłeś. Cały dzień się z kolegami na podwórku bawiłeś. Czas coś zjeść, mój zuchu, siostry prędko zawołaj. Powiedz im, że kroimy dziś sałatka owocowa. O tak, wspaniale, uwielbiam ją, mamo. Czy możemy codziennie na podwieczorek jeść to samo? Za chwilę przybiega Jasiek z siostrami. Razem śpiewają, za ręce się trzymają. Sałatka, sałatka owocowa, niam, niam. Tak smaczna, tak smaczna jest i zdrowa, niam, niam. A jeśli, kolego, o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. Mamo, a czy gdy skończymy, to na rowerze się jeszcze pobawimy?
Mama uśmiechnięta głową pokiwała, bo jak ważne to dla Jasia dobrze wiedziała. Dzieci się cieszą w podskokach radości, tak pełno w tej kuchni jest rodzinnej miłości. Gdy rodzina wyszła, Zdrowinka do Jasia się zwróciła. Czy pamiętasz, mój drogi, jaka radość wtedy była? Czy przypominasz sobie, jak na dwór chodziłeś, uprawiałeś sporty, godzinami się bawiłeś, tak zdrowo jadłeś i czas spędzałeś, byłeś pełen energii, świetne zdrowie miałeś. Ja już nie jestem dzieckiem, więc przestań choć na chwilę. Dalej jestem zdrowy, tak jak wtedy byłem. Jak nie przestaniesz, Jaśku, to wszystko się zmieni. Niedługo sam się przekonasz, wtedy decyzji dokonasz. Tymczasem wracajmy. Podróż w przeszłość tak Jaśka wymęczyła, że zasnął po drodze. Zdrowinka go na kanapie ułożyła. Jasiek leży na kanapie, strasznie przy tym chrapie. A tu nowa postać się zakrada. Pobudka! Krzyczy. Zbudzić mu się pomaga. Co znowu, Zdrowinko? Jasiek pyta zaspany. Jestem Sportuś, mój miły. Nową przygodę zaczynamy. Jesteś psem, który gada? Nie, smokiem wawelskim, co głuptasy zjada. Oczywiście, że jestem psem ze świetnej formy znanym, bardzo lubianym przez dzieci i przez dorosłych szanowanym. Starczy już o mnie, dalej w drogę ruszamy. Tym razem blisko, szybko trasę pokonamy. Sportuś z kanapy Jaśka podrywa i razem z nim prędko z domu wybywa. Przenieśli się na polanę, gdzie pusto było. Po chwili kilku młodzieńców się na niej zjawiło. To koledzy Jaśka kaski zdjęli i zaparkowali rowery. Koc rozkładają, na trawie siadają i tak widoki zachwalają. Nad zdrowiem Jaśka się użalają, że kiedyś był wysportowany, a dziś ma zero formy, ten chłopak kochany. Jasiek zmarszczył czoło i się zdenerwował. Nie spodziewał się krytyki, więc zaczyna swoje krzyki. Po co mnie tu zabrałaś? Chyba zwariowałaś. Po co słuchać mam tego? Ładni mi koledzy, co obgadują mnie bez mojej wiedzy. Oni martwią się o ciebie i o twoje zdrowie. Oni wiedzą, że źle postępujesz i swe zdrowie psujesz. Przemyśl to wszystko, tymczasem w drogę. Jak sam sobie nie pomożesz, to i ja ci nie pomogę. Na kanapę kładzie Jasia Sportuś zmartwiony. Śpij, Jaśku, śpij, jesteś wykończony. Smaczny sen Jaśka znowu zostaje przerwany.
Wstawaj, pobudka, witaj, Jaśku kochany. Ostatnia podróż cię czeka w tym dniu. Wstawaj, lecimy, starczy tego snu. Jestem Higienek, trudne mam zadanie, zabrać cię w przyszłość, gdzie zobaczysz, co się stanie. Nie traćmy czasu w drogę. Ja naprawdę uwierzyć w to nie mogę. Chwila minęła i już na miejscu byli. W pierwszej chwili niewiele zobaczyli. Za chwilę patrzą, a tu w najlepsze. Nikotyna z alkoholem tańczą, psując powietrze. Wygraliśmy! Jego duszę już prawie zabraliśmy. <laughs> Higienek przegnał potwory. Niech się tu nie panoszą te przebrzydłe stwory. Jasiek się rozgląda. Patrzy, a tu na kanapie gruby, brudny, zaniedbany mężczyzna chrapie. Wszędzie butelki po alkoholu leżały, dym z papierosów i brzydki zapach odpychały. Gdzie my jesteśmy? Co to za mieszkanie? Chodźmy stąd zaraz, bo coś złego się stanie. To melina jakaś, a tam pijak śpi. Jasiek, nie poznajesz? To przecież jesteś ty. Co ty opowiadasz? To nie jestem ja. Ja nie palę i tyle nie piję, w dodatku w takim brudzie nie żyję. Ten mężczyzna jest gruby i w dodatku chory. Spójrz na jego wyniki. Pewnie wszystko go boli. Tu pisze jeszcze, że on umrze niedługo. Przecież nie jest taki stary, by go dzieci chowały. Jakie dzieci, Jasiu? On nie ma rodziny. Bliskich, przyjaciół, nic nie wymyślimy. Zresztą żaden on, bo to właśnie ty. Jeśli życia nie zmienisz, to nie będą sny. To twoja przyszłość, to życie twoje. Tak właśnie będzie, gdy prześpisz życie swoje i na kanapie przeleżysz, zajadając chipsami. Czy pomyślałeś o tym czasami? To niemożliwe. Ja nie chcę taki być. Wszystkiego się nauczę, zacznę lepiej żyć. Zabierz mnie stąd, to nie może się stać. Wracajmy w teraźniejszość, zacząłem się bać. Ja nie chcę tak żyć. Ja nie chcę tak żyć. Ja nie chcę tak żyć. Tu przebudził się Jasiek. Zdrowym chciał być. Cały spocony i przerażony podniósł się z łóżka otumaniony. Rozejrzał się wokoło. Westchnął. Chyba mu ulżyło, bo wyglądało na to, że nic się nie zmieniło. Spojrzał w lustro, wciąż był młody, zdrowy i miał rodzinę. Zrozumiał swój błąd w odpowiednią godzinę. Jeszcze nie jest za późno, abym zmienił życie swoje. Wnet naprawię wszystko, zaraz zobaczycie.
Dobrze, że to był tylko sen zły. Choć czy na pewno? Tak wydaje się mu. A jeśli to naprawdę było? Tak strasznie mnie przeraziło. Zdarzył się cud. W życiu tak bywa. Morał z tej historii jest właśnie taki. Zapamiętajcie, drogie dzieciaki, gdy chcesz zdrowym być, musisz mądrze żyć. Zdrowinka higieny i sportuś mi uświadomili, że na marnowanie życia nie ma sensu tracić ani chwili.
Opowiem wam historię, jak warto dbać o zdrowie. Codziennie już od rana mam siłę do biegania. Prawie dużo zjadam, to bardzo dobra rada. Jem świeżo, kolorowo, to będzie bardzo zdrowo. Czy zielone, czy bordowe, jem warzywa, bo są zdrowe, smakowite i pachnące, pozłacane słońcem. Laj, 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 laj. Ćwiczenia ważna sprawa, z tym dobra jest zabawa. Wypady nogą prawą i lewą również prawą. Przysiady, skok do góry, skaczemy jak kangury. Rozciągam się i pływam, muzyka mnie porywa. Czy zielone, czy bordowe, jedz warzywa, bo są zdrowe, smakowite i pachnące, pozłacane słońcem. Laj, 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 laj.